Rozmawiam z Marianem Kustra, poetą, prozaikiem, eseistą, znanym nie tylko w Polsce, członkiem Związku Literatów Polskich, Stowarzyszenia Autorów Polskich, organizatorem życia kulturalnego i literackiego na terenie Kujaw. Marian, piszesz od przeszło 40 lat poematy, wiersze, eseje, powieści biograficzno-historyczne. Jak się rozpoczęła twoja przygoda z pisaniem?
<laughs> Bardzo, bardzo dawno temu, kończyłem 17 lat, zacząłem pisać, pomyślałem, trudno to nazwać pomyśleniem. Po prostu coś przyszło mi do głowy, żeby zacząć pisać wiersze, opowiadania. I tak się zaczęło. W 17 roku życia zacząłem pisać wiersze, powieść, taką wiersz, jak na te lata, kiedy się ma tyle lat, to się jaką powieść pisze, bo jakie powieści się w tamtych czasach czytało. Raczej takie westerny kowbojskie. No i taką książeczkę napisałem. Właśnie, rzecz dzieje się gdzieś tam w Teksasie, są czterej bohaterowie, no i akcja się dalej rozwijała, aż na 300, pamiętam do dzisiaj, ponad 300 stron, w wieku 17 lat.
I zarzuciłeś tą książkę, tą powieść?
Ja ją jeszcze gdzieś mam, ale nie, może nie wydałem jej, przecież to nie było coś na miarę czegoś, co można wydać. No, po prostu chęć pisania we mnie kiełkowała od pewnego czasu i tak to się zaczęło.
Bo generalnie debiutowałeś w 96 roku w Gazecie Kujawskiej, prawda?
To znaczy wcześniej w 72 wydałem zbiór opowiadań.
Wierszem... A, jeszcze wcześniej.
Tak, w 72 zbiór opowiadań i dopiero później miałem długą, długą przerwę. Zająłem się fotografią artystyczną, modelarstwem szkutniczym. Wiesz, jestem, że tak powiem, po studiach w cudzysłowie szkolenia modelarskiego, także mogłem szkolić młode kadry i szkoliłem. I tym się zajmowałem. To nie znaczy, że przestałem pisać, czy przestałem czytać, ale robiłem to na pewno nie tak usilnie, jak robię to teraz. Byłem także z wizytą zaproszony do Putramenta, oglądałem jego gabinet, oglądałem jego książki, dostałem książkę z dedykacją i jest w pamięci to spotkanie właśnie z człowiekiem, który służył komunie, ale mimo wszystko był ciepły, przyjazny, chętnie, chętnie rozmawiał. Ja byłem u niego dwukrotnie, w latach 60. i 70. U Putramenta, dwukrotnie w jego mieszkaniu w Warszawie.
Prywatne zaproszenie, rozumiem.
Będąc w Warszawie byłem na spotkaniu z Putramentem i też jakoś tam, nie wiem, udało mi się nawiązać z nim kontakt słowny. Powiedziałem, że piszę.
Zostałem pewnego dnia zaproszony.
Mhm. Rok 1974, Poznań. Spotkanie z mistrzem. Wiem, że jest nim Edward Stachura. Pamiętasz to wydarzenie?
No oczywiście, dlatego to wszędzie w książce piszę, że to jest moje guru poetyckie. Oczywiście, to było, byłem na spotkaniu z Babińskim, z przyjacielem Stachury i z samym Stachurą. I wtedy mu podsunąłem swoje wiersze. Nie przejrzał od razu, natomiast po jakimś czasie kazał mi pisać, że mówi, tym chłopie, tak dokładnie powiem, tym chłopie coś jest i pisz. Zresztą ja byłem, co ja tam miałem, 20 kilka lat. No tak, kości jest już miałem, jak się z nim spotkałem.
A czy utwory, które piszesz, próbujesz czasem upodobnić do twórczości Stachury?
Na początku tak było, ale uciekłem z tego, bo mi ktoś zarzucił, a tak po przyjacielsku.
Mhm.
Mniej czytaj Stachury, bo u ciebie widać jego pióro, żeby się nie powtarzać. Ale lubię ten styl pisania. Nie lubię pisać książki, tak, wierszy, tak o niczym w zasadzie, tylko lubię takie trochę zwariowane teksty, zwariowane słowa.
W latach 90. ubiegłego wieku powołałeś we Włocławku klub literacki Wolne Pióro. Skąd pomysł na to przedsięwzięcie?
Wpadłem na to ja osobiście, dlatego że przedtem chodziliśmy, należeliśmy, ja jeszcze kilka osób należeliśmy do klubu literackiego Kujawy. Po 15 latach ten klub po prostu przestał istnieć i pomyśleliśmy, żeby kontynuować to, powołując Wolne Pióro.
Mhm.
To znaczy na tej kanwie klubu literackiego Kujawy, z tymi samymi członkami, tam nie wszyscy oczywiście weszli w te nowe struktury klubu, ale wielu było z poprzedniego i tak się ciągnęło przez jakiś czas.
Wydawałeś również kwartalnik Awers
Tak, no ale to też wspólnie z moim przyjacielem Jarkiem Wojciechowskim, tak, Wojciechowskim.
Wojciechowskim, rozumiem.
Wspólnie założyliśmy.
Prezesowałeś na Kujawach Ogólnopolskiemu Stowarzyszeniu Literatów, następnie Kujawsko-Pomorskiemu Związkowi Literatów. No nie będziemy liczyć swoich spotkań autorskich, bo było ich setki, jeśli nie tysiące, ale no właśnie.
Było. Tysiące może nie, ale było bardzo dużo w różnych rejonach Polski. No i to jedno takie ważne w Stanach Zjednoczonych.
No właśnie chciałem się zapytać, skąd się w twoim życiu wzięły Stany Zjednoczone, Milwaukee i Chicago?
Nawiązałem kontakt z Polonią, z osobą taką dość tam intensywnie działającą na miejscu w Chicago i to od nich przyszło zaproszenie do Stanów. Chodziło głównie o to, żebym zebrał materiały o Marianie Kamilu Dziewanowskim, takim znanym profesorze historii, który w Bostonie i Milwaukee nauczał studentów. Po prostu pojechałem któregoś dnia. Wyjazd opłacony miałem przez tą Polonię amerykańską, także nie musiałem się martwić o nic. Wyjechałem.
Ale to bardzo miłe, że ta Polonia doceniła, tak, autora z Włocławka.
No tak, tam. Potem wiesz, że jak pojechałem, to miałem i spotkanie poetyckie i potem wywiad w radiu chicagowskim, polskim radiu.
I jak
Byłem tam miesiąc czasu, po miesiącu przyjechałem do Polski z materiałami o Kamilu Dziewanowskim i książka powstała.
przewodniczysz także regionalnym i ogólnopolskim konkursom literackim. Dużo ich jest?
Było ich chyba 8, a w tej chwili zostały 3 konkursy. Oczywiście konkurs toczący się do dzisiaj, odbywający się do dzisiaj w Zakładzie Karnym we Włocławku na Bartnickiej 10. Wspominam bardzo mile i do dzisiaj. Przynajmniej w zeszłym roku jeszcze byłem tutaj zaproszony jako członek jury. No, potem jest drugi, to jest taki związek w Śmiłowicach, szkoła. Też konkurs się odbywa na całą Polskę. Z wielu, wielu lat uczestniczę tam w składzie jury. I właśnie w środę mam spotkanie, tam zakończenie tego konkursu, rozdanie nagród. Był ten Płońsk, konkurs o Złotą Różę. Ten konkurs trwa też do dziś.
A jak się czujesz jako członek jury podczas kontaktu z tymi młodymi ludźmi, początkującymi twórcami?
Wiesz, znasz mnie dobrze, Sylwek, i wiesz doskonale, że ja zawsze jestem za tymi, młodymi, którzy piszą i chcą po prostu pisać. No, uważam, że każdy kiedyś odejdzie, a młodzi zostają i też będą to kontynuować. Tak jak ja zacząłem w młodym wieku, tak samo oni.
Wydałeś do tej pory 9 tomików poezji. Twoja twórczość ukazywała się w periodykach na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Jesteś płodnym artystą. Skąd taki pośpiech, jakbyś chciał gdzieś zdążyć?
No właśnie, dobrze powiedziałeś, jak musiał zdążyć. Wiesz, z biegiem lat przychodzą kłopoty zdrowotne. Człowiek zaczyna się obawiać, a nie należy do młodych, bo zbliża się 70. W mojej rodzinie jedynie mama żyła bardzo długo, a brat, ojciec i dwoje rodzeństwa odeszło bardzo wcześnie. Także to zaduma nad, czy zdążę jeszcze coś zrobić.
To się wyczuwa w twoich wierszach, ale nie tylko, bo te wiersze są twoje różne. Można w nich dostrzec i próbę odkrywania tajemnicy, i szacunek do śmierci, poszukiwanie sensu życia, ale również obawę przed głupotą człowieka i wiarę w miłość. I to jest bardzo szeroki przekrój.
No właśnie coraz częściej jest to właśnie przez głupotą ludzką. To, co się dzieje w Polsce i w kilku innych państwach, jak w tej chwili nawet i we Francji. Widzimy, że nacjonaliści wchodzą do Unii Europejskiej. To znaczy ta głupota nie tylko się bierze w Polsce, ale i w innych rejonach świata też. Często to właśnie piszą w swoich wierszach. No jestem człowiekiem wierzącym, natomiast nie jestem tak jak ci tutaj w Polsce, wiesz, takim, nie wiem, no jak to nazwać, skrajnym fundamentalistą. Takim nie jest. Zawsze Kościół odkładam na bok. Wiara jest inna i Kościół też jest moim zdaniem inny.
Tutaj w twoim wierszu Rzeka moja polityka można dostrzec właśnie wzburzenie na tą głupotę ludzką, ale i krzyk rozpaczy. Taki krzyk, który chciałby zniwelować to, co dzieli naród. Czy tak to należy odbierać?
Ja zawsze wychodzę z założenia, że nieważne jaka pora mamy, jaką porę mamy roku, jaką epokę mamy, a zawsze poeta powinien być takim przywódcą moralnym społeczeństwa, narodu. Stąd te moje wiersze, że Bóg, honor, ojczyzna, śmiech mnie zaleje. Nie wierzę w to. Po prostu przestaję wierzyć w człowieka. Ja wiem, że to brzmi trochę, nie powinienem tak, jako poeta nie powinienem tak o drugim człowieku, o narodach, o ludach pisać, ale no niestety tak to jest. No nie jesteśmy mądrym narodem.
Nie jesteśmy. Łatwo dajemy się otumanić, ogłupieć.
Ale
Idziemy za krzykaczami.
czy to jest raczej można traktować w takiej perspektywie niewiary w ludzi, czy wręcz właśnie chcesz wydobyć taki krzyk, który chce spowodować powrót do rzeczywistości?
Dobrze powiedziałeś, właśnie krzyk. Wiara, nie, no gdybym nie wierzył w ludzi, to było bardzo źle. No, nie ma chyba człowieka, nie mówię o poetach, ale nie ma takiego drugiego człowieka, który kompletnie, całkowicie w 100% nie wierzy w drugiego człowieka, nie wierzy w naród czy społeczeństwo. Bo wtedy zupełnie nie warto żyć, jeśli nie wierzymy. Bo dla kogo? Dla kogo pisać, jeśli nie wierzymy?
Czyli skąd czerpiesz inspirację pisząc?
Głównie z tego właśnie takiego życia, które się wokół mnie toczy. Polityka, historia, religia, kościół.
Masz jakiś swój ulubiony wiersz albo ulubione wiersze? Może tomik?
Tytuł pamiętam, to jest taniec, to jest poemat na 20 chyba jeden stron. Przychodzę do ciebie wigilijną nocą, moja droga. Na środku pokoju stawiam choinkę niczym drzewko szczęścia i rozpuszczam skrzydła na początek śniegu przed domem. Przychodzę do ciebie, kiedy płonie ogień w schowku na szczęście. W takich dniach staram się zebrać rozsypane kasztany i ponownie czekać na jesienne pogody pod parasolem. Przychodzę do ciebie, a ciebie nie ma. Oszukujesz czasami stary dom, grządkami kładziesz cień i rozstawiasz między moimi palcami czas na oczekiwanie. Fragment tego poematu.
No piękny poemat, cóż tu powiedzieć. Teraz powinno zapaść milczenie. Masz jakieś plany na przyszłość, taką dosyć obecną, która będzie w najbliższym czasie się dziać?
Mam i poematy, i wiersze, i powieści, i eseje. To jest około tego 15 tytułów do wydania i chcę to wydać pomaleńku. No. Choćby w niewielkich ilościach, ale żeby to już było, wiesz, na Wikipedii, żeby to było w bibliotekach narodowym, Jagiellonce, żeby to gdzieś już mnie nie będzie, a żeby to było zatrzymane.
Czyli jak mówisz, żeby zdążyć.
Żeby tak, żeby znać, ja wiem, że niektórzy się z tego mogą śmiać, ale wiesz, jak byłem młody, to też tak mogłem się pośmiać, a w tej chwili to już jest trochę inaczej, patrz. Widzisz, dzisiaj umarł człowiek, który przeżył 111 lat, no ja mam dopiero 68, no ale mimo wszystko, nie wszyscy muszą żyć 111 lat.
No to jeszcze kończę. Dziękuję Ci za rozmowę.
No to ja dziękuję bardzo. Kłaniam się.